Pokażę wam, że na mapie Overpass można tak zaplantować bombę, że antyterrorysta jej nie rozbroi. No chyba że będziemy mieć pecha i już będzie czekał na bombsite A. A jeżeli wiemy, że jest na longu albo on ma daleko na bombsite'a, to mamy zapewnioną rundę tak naprawdę. Zapraszam do oglądania. Idziemy podłożyć bombę w te miejsce jak na filmie. Gdy już zaplantowaliśmy, następnie idziemy szybko w wybrane miejsce, najlepiej z pistoletem, bo nie wiadomo, czy osoba z przeciwnej drużyny może akurat pójść tą drogą. Gdy słyszymy daną osobę, jak biega na bombsite, czekamy, aż osoba albo da nam odgłos rozbrajania bomby, albo jak już będzie szybko pikać, to wtedy rzucamy i mamy pewność, że ta osoba nie rozbroi bomby. A więc dziękuję za wytrwanie do końca i zapraszam do subskrybowania mojego kanału i polajkowania filmu, to bardzo motywuje i jeżeli chcecie więcej takich filmów, piszcie w komentarzach. Dzięki, cześć.